Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam.
Jan Krysiak, Konfederacja Korony Polskiej. Szczęść Boże!
Daj Boże!
pierwszego marca, Dzień Pamięci o żołnierzach niezłomnych. Oni nie oddali ojczyzny za obietnicę świętego spokoju, bo oni wiedzieli dobrze, że nie będzie ani spokoju, a tym bardziej świętego. Oni postawili zbrojoną tamę przeciwko rewolucji marksistowskiej. Rewolucji, która jak potop wciąż zalewa umysły Polaków dużych i Polaków małych. Rewolucji bezbożnej, rewolucji kołchoźniczej, rewolucji, która rozmienia na drobne Boga, honor, ojczyznę, która wymienia to wszystko na posady, pensje, dotacje i cały szereg niewidzialnych smyczy, na których później trzyma się ten naród. W ten sposób uzależnia go od siebie. Tak, to jest forma zniewolenia za fasadą wolności. Dokąd idziecie, niezłomni? Quo vadis? A może czego wam trzeba? A może chleba potrzebujecie? A może powinniście zmienić tryb życia? Bo to taki niezdrowy. Można zachorować i niebezpiecznie. I ludzie na was gadają. O, jak gadają, a jak piszą. Może nie powinniście patrzeć w górę, szukać. Może powinniście patrzeć w dół, tam gdzie chleb. A niezłomni? Nie cali pomarli. Oni spokojnie dalej idą. Oni być może nawet wracają, żeby znów stawić czoło bolszewik. Bo tak za bardzo to tu nie ma komu stawić czoła rewolucji. A może idą w dal, bo czeka na nich wolna Polska. Tylko czy będą jeszcze wolni Polacy, gdy to się stanie?
O odczytanie apelu pamięci poproszę Sławomira Błaszczyka.
Wzywam was z ubeckich katowni, nieznalezionych mogił, cel śmierci, żołnierze wyklęci, wy, którzy wierność Bogu i Ojczyźnie nie pozwoliła złożyć broni, wy, którzy zostaliście nazwani zdrajcami i bandytami, stańcie do apelu.
A teraz zapraszam do wysłuchania utworu w wykonaniu Sławomira Zbysińskiego. Utwór napisany, skomponowany przez Pawła Piekarczyka. Rozmowa z katem, część pierwsza.
Od wolności zabranej nie ma gorszej rzeczy. Istnieją takie rany, których czas nie wyleczy. Zobaczyłem go pod koniec dziewięćdziesiątych lat. Podaliśmy sobie dłonie, ja i mój kat. Od ostatniego spotkania minęło wieku pół, więc odrobinę zmieszania każdy na pewno czuł. Po specyficznej szramie łatwo poznałem go. On chłodno patrzył na mnie, wytężał starczy wzrok. To ja, więzień Małek z celi dwadzieścia trzy. Tak się zameldowałem, jak kiedyś kazał mi. A on udał zdziwienie i rzekł po krótkiej chwili: to nieporozumienie, pan chyba mnie z kimś myli. Pomyłki co do osoby tutaj nie mogło być. Zresztą ze śledczych kto by tak jak on umiał bić. Zapamiętałem przecież tego, co sadzał mnie na odwróconym taborecie i tłukł całe dnie. To on mi palcem miażdżył w zatrzaskiwanych drzwiach, to on za ciosem każdym udowadniał, co to strach. Lecz najgorszy był ten duży, ciężki stalowy pręt, który mu zawsze służył do obijania pięt. Ale z drugiej strony proszę problem rozważyć. Ja miałem przełożonych, ja wykonywałem rozkazy. Rozumie pan, że prawa stworzyły podział ról. Jeden miał zadawać, a drugi znosić ból. A przymus na przesłuchaniach to oczywiście był konieczny efekt ścierania przeciwstawnych sił. Tak Ubek wizję swoją przedstawiał, wierząc w sens sowieckiego ustroju, sprawcy nieludzkich klęsk, i nijak pojąć nie mógł, kiedy mówiłem mu, że jako strażnik systemu świadomie służył złu. On kaszlał, kręcił głową, cytował Marksa, zatem uznałem za bezcelową dalszą rozmowę z katem. Zostaliśmy po rozmowie na wrogich dwóch biegunach. Ja niepodległościowiec, on zapiekła komuna.
Wszystkiego dobrego.